Yo, siemano, z tej strony KILERX PL, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj zagram sobie po raz kolejny w Bed Warsy. Pod ostatnimi filmami z Bed Warsów było bardzo dużo łapek w górę, za co bardzo wam dziękuję. Jak wam się odcinek spodobał, stawcie koniecznie łapkę do góry, suba z dzwonem i komentarz. Jak będziecie chcieli więcej odcineczków z tej serii, to piszcie w komentarzu koniecznie. No to co, dzisiaj sobie również trochę pogramy w Bed Warsy i sorry za dużą przerwę w nagrywaniu. Po prostu nie miałem kiedy nagrać odcinka. Bo wiecie, lekcje i te sprawy. To także. A jeszcze niedawno na lobby jeszcze niedawno była taka spina, że mówię wam. Kurde, się zapomniałem. Dobra, pyk. Zaraz chyba pójdę do tego. Do Morświna. Idę najpierw pod jaksy. Dobra, pyk. Jeszcze trzeba poczekać. To widzimy się za chwilkę. No dobra, siema, jestem już po cięciu, jestem już na emeraldach. Niedawno chłop strzelił mi w łóżko i pewnie zaraz stracę to łóżko, bo już się do mnie buduje. Ale łóżko nie jest najważniejsze, moim zdaniem. Spróbuję sobie jeszcze poradzić bez łóżka. Dobra. A nie, jeszcze się nie buduje. To jeszcze mam, kurczę, ten. Się buduje czy nie? Czy mi się wydaje? Chyba mi się wydaje. Nie, nie buduje się, uciekł gdzieś.
Dobra, pyk. O. Git. Pyk. Cyk, pyk. A nie, czekaj. To musi być tu. O. Bardzo ładnie. Zaraz może się do typa będziemy budowali. Dobra, pyk. Cyk, pyk, pyk. Uciekł do bazy. Nie wiadomo dlaczego i po co. I na co. Dobra, czekajcie chwilę. Okej. Cyk. Ach. A dobra. Zaraz może do typa pójdę. Go wyjaśnić. Chociaż spróbować. Wyjaśnić. Nie gadaj, że on... A nie, dobra. Dobrze jest. Pyk. Dobra. Jest, mamy to. Pyk. Dobra, też to jest. Teraz jeszcze mi typiara została. Doncia XD. Dobra, ja sobie jeszcze kupię tylko nie, to znaczy wezmę mieczyk. Kupię to. Pyk i pyk. Dobra. Pyk. Okej. Nie widzę już różowego. Różowy już jest tam. Mhm. Czekajcie chwilę. Dobra. Jest git. Jest. Pyk. Z zaskoczenia. Siu.
Żegnam. Dobra. Dobra, mordeczki, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Jak wam się odcinek spodobał, stawcie koniecznie łapkę do góry, suba z dzwonem i komentarz. Jak będziecie chcieli więcej odcineczków z tej serii, piszcie w komentarzu koniecznie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Czołem!